Małgorzata Borzeszkowska, Z pogranicza ciszy i światła. Cisza drzew. Czy cisza u stóp sosen różni się od tej w pokoju śpiącego dziecka? Czy cisza w koronach sosen jest inna od ciszy ołtarza w Wielki Piątek? Cichość stacji w Gniezdowie, zabita wystrzałem. Cisza udawanej niewiedzy spisana cyrylicą, wyrastająca wprost z ziemi kością, listem, zardzewiałą klamrą. Taki spokój pomiędzy strzałami, cisza szeroko otwartych ust, ubrany w gumowy fartuch bezgłos z Walterem u boku. Przebita na wylot czaszka, bezruch i bezwład. Brońmy się przed tą ciszą, nie pozwólmy, by zamknęła nas, zamgliła obraz, zniewoliła pamięć. Ta niech będzie jak szorstka kora sosen i brzóz. Marsz przez las. Ostry nabój.